Dobrze, moi kochani, teraz jeszcze zrobimy sobie czytanko. Czego pragniesz na ten czas? Wybierz kartę. Tak zrobimy trzy grupy. Czego pragniesz na ten czas? Zrobimy trzy grupeczki. Grupa pierwsza, grupa druga i grupa trzecia. Wy już możecie wybierać. Tylko zobaczę, czy widać. Widać dobrze. Dobrze, moi kochani, ja grupę numer 3 i grupę numer 2 biorę już na bok i biorę się za czytanie grupy numer 1. Czego pragniesz na ten czas? Czego pragną na ten czas jedyneczki? Pieniążków. Pieniążków. I też bardzo pragną, bardzo pragniecie na ten czas. Jakby odciąć w końcu tą pępowinę i wyprowadzić się od rodziców. Bo tu między wami a waszymi rodzicami są zgrzyty. I są kłótnie i jakby no Chcecie w końcu, żeby ułożyło się, żeby w pracy, żeby tak dalej i mieć te pieniążki swoje i po prostu wyprowadzić się. No, być na swoim, tak. Bo to tak jest, wiecie? Jak jesteś na swoim, to jak zrobisz, tak zrobisz. Nikt ci o nic tam głowy nie suszy. Nikt ci nie rządzi. Masz to zrobić tak, albo tamto zrobić inaczej. Jak zrobisz, tak masz. Jak nieraz się mówi, jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz, tak? Ale nikt ci tam nie marudzi, nikt ci nie mówi, to nie tak zrobiłeś, zrobiłaś. To powinieneś zrobić tak, albo powinnaś zrobić tak. Ja wiem, jak to jest, więc najlepiej jak młode osoby, już pełnoletnie, po prostu mają pracę i mieszkają sami. No zdarza się, są takie sytuacje, gdzie właśnie synowie tam mieszkają z rodzicami, czy znaczy córeczki też, ale to są tak jak w sumie na te czasy, to znaczy tak, na te czasy, ja powiem tak, jak bardzo dziecko od małego było niańczone, cieciu, cieciu, Krzysiu czy Agatko, tak, tak, czy w ogóle, to powiem tak, to tak będzie do starości. I będzie to takie, no, jakby to powiedzieć, no, cielątko przy rodzicach. I to nigdy nie będzie odcięta ta pępowina. Ja, wiecie, no tutaj no nie będę mówiła dokładnie kto co, ale znam taki przypadek. Teraz facet no będzie miał tam 49 czy 50 lat i tego, no rodziców już nie ma. No ale wiecie. I pracować się nie chce do tej pory. No więc to tak tutaj wygląda, no.
I mówię, ale teraz to w większości młodzież jest po szkołach, po studiach i jak chcą, to gdzieś przecież do biur można się przyjąć, tak? Pracować. Bo w takich firmach tego to są niezłe zarobki i można sobie właśnie coś wynająć lub też ten i być na swoim. I wtedy, bo tutaj widzę u jedyneczek są te nieporozumienia z rodzicami, są kłótnie i tak dalej. I tutaj mówię, jedyneczki, wy chcecie w końcu odciąć tą pępowinę, wyprowadzić się, być na swoim i też bardzo właśnie te pieniążki, bo za darmo nikt wam niczego nie wynajmie, ani też niczego nie kupicie, żeby mieszkać sobie, tak? Więc czego pragniecie na ten czas? Żeby po prostu uzbierać te pieniążki, żeby się wyprowadzić w końcu i mieć, jak to się mówi, święty spokój. Dobrze, bo się przy jedynce trochę rozgadałam. Teraz dwójeczki. Poczekajcie chwilę, dobra? Ja coś sprawdzę. Nie, dobrze. Czego pragną na ten czas dwójeczki? Ano tego, żeby założyć rodzinę, żeby mieć dzieci, żeby ten związek się udał, żeby po prostu być szczęśliwym, szczęśliwą, tak? Bo tak, dwójeczki, wy pieniążki macie, macie gdzie mieszkać, tylko pragniecie właśnie założyć tą rodzinę, mieć dzieci i żeby ten związek się udał i tak dalej, i tak dalej. Tylko że ja tu koło was na razie nie widzę żadnego, jakby to powiedzieć, partnera i partnerki. Czy to na razie by było w waszych marzeniach? Bo tu mam odwróconą dziewiątkę. W sumie tą drugą kartę też. Powiem tak, dwójeczki. Tutaj pozbyć się no, marzeń przesada, ale wy oprócz marzeń macie takie jakieś swoje wymagi, no kurczę, nie mogę się wypowiedzieć, co jest. Macie też iluzję. I powiem tak, Wziąć na bok tą iluzję. Można sobie tam pomarzyć o jakiejś partnerce, partnerze, ale w końcu te marzenia przelejcie na rzeczywistość. Czyli w końcu zacznijcie sobie szukać tej partnerki czy partnera, bo partnerka czy partner nie przyjdą do Was. Nie wiedzą, gdzie mieszkacie. Co to mają być nagle jasnowidzami? Ruszcie tyłki, dwójeczki. Chcecie mieć tą rodzinę, chcecie mieć dzieci, zrealizujcie to w końcu. Bo tego pragniecie na ten czas. Ale to samo się nie zrealizuje. Dobrze, trójeczki. Cisza nastała, prawda? Powiem tak. Trójeczki. Czego pragniecie na ten czas? Ano tego, żeby wasz partner lub syn doszedł do siebie i wyszedł ze szpitala do domu. Bo ja tu widzę, że ta osoba jest po wypadku. Po ciężkim wypadku. I na ten czas tego właśnie pragniecie. Żeby ta osoba wróciła w końcu do domu, żeby doszła do siebie i żeby wróciła ze szpitala do domu. W pełnym zdrowiu. Tego chcecie. I jest to oczekiwanie na tą osobę. I myślenie, czy wyjdzie z tego, czy nie wyjdzie, bo to widzę, był ciężki wypadek.
Tego pragniecie na ten czas dla tej osoby, bo to jest Wam bliska osoba. Dobrze. To tyle, jeśli chodzi o trójeczki. Dobrze, moi kochani. To tyle, jeśli chodzi o to czytanko. I teraz nie wiem, czy już dzisiaj się z Wami żegnać, czy jeszcze po prostu nagram z jeden filmik na dzisiaj. Nie wiem, czy się wyrobię. Wiecie? Dobrze. Ściskam Was ciepluteńko.